Przed Państwem wystąpił Adam Kalinowski, który oprawi muzycznie dzisiejszą galę.
Wszystkich bardzo serdecznie witam i, i cieszę się z tego, z tego spotkania.
Kategorii jest więcej niż tylko sportowiec roku. Jest to także trener roku, talent sportowy roku, drużyna sportowa roku, wydarzenie sportowe roku oraz mecenas sportu roku.
Oto nominowani w kategorii Sportowiec Roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dominika Buczek, Unihokej. Dawid Dzioboń, skoki narciarskie. Albert Głowa, kolarstwo. Huber Guzik, strzelectwo sportowe. Maksymilian Konieczko, trial motocyklowy. Zofia Konik, biegi narciarskie oraz jazda na rowerze. Zuzanna Kowalczyk, tenis stołowy. Aleksandra Król - Walas, snowboard alpejski. Robert Krzystyniak, ultrabiegi z przeszkodami. Aleksandra Król - Walas, snowboard alpejski.
Mogłam wrócić po mojej przerwie macierzyńskiej do sportu, do uprawiania go i to jeszcze na takim poziomie i reprezentowałam Nowy Targ. Mam nadzieję, inspirowałam też młodzież do uprawiania sportu, nie tylko snowboardu, tylko w ogóle do uprawiania sportu. Także kobiety, żeby właśnie zakładały rodziny, ale dalej walczyły o swoje marzenia.
Dominika Buczek, Unihokej.
Mama zapisała mnie na S K S-y i, i tam pan <laughs> Artur Kasperek pokazał mi, co to tak naprawdę unihokej. Niedługo po tym zaczęłam grać w M M K S Podhale Nowy Targ. Trenerem był pan Arek Pyś.
Huber Guzik, strzelectwo sportowe.
Jest to dyscyplina wymagająca od zawodników żelaznej kondycji, determinacji i umiejętności. Wszystkie te cechy posiada Robert Krzystyniak, nowotarżanin, który mimo pięćdziesięciu lat dominuje w światowych zawodach. W ubiegłym roku zdobył w swej kategorii Mistrzostwo Europy na dwudziestokilometrowej trasie w Austrii, ale niebotycznym wy-, wyczynem były dwa złote medale na trasach wokół Mamuciego Jeziora w Kalifornii. Pod tą gorącą nominacją podpisało się Podhalańskie Stowarzyszenie Gorący Potok Team.
Robert Krzystyniak, ultrabiegi z przeszkodami.
Mam na imię Robert Krzystyniak. Obecnie mam pięćdziesiąt jeden lat, które wygrałem z Amerykanami, bo w jednym i w drugim wygrałem z Amerykanami, czyli, czyli z, z tubylcami. Delikatną przemowę. Ogólnie dziękuję wszystkim.
A u nas jakby tak nie wszyscy może nie chcą o tym wspominać. Pierwszy tytuł zdobył mając jedenaście lat jako mistrz Polski młodzików w cyklotrialu. Niesamowitym wyczynem był start Tadeusza Błażusiaka w słynnej ścianie płaczu Erzberg Rodeo w kamieniołomach austriackich. Tadeusz nigdy nie zwracał uwagi na y, pieniądze. Jego to nie interesowało. Jego interesował wynik. W związku z powyższym powiedział: ja nie będę zajmował miejsc piątych czy szóstych, bo nie będę rozmieniał na drobne swojego nazwiska.
Oto nominowani w kategorii Talent Sportowy Roku dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kamil Bocheński, hokej na lodzie M M K S Podhale Nowy Targ.
Szesnastoletni zawodnik M M K S Podhale.
Hanna Bomba, łyżwiarstwo figurowe, Podhalański Klub Łyżwiarstwa Figurowego z Wyrtami.
I od najmłodszych lat jej pasją jest jazda figurowa na lodzie.
Jan Kamiński, karate Kyokushin. Maja Klag, tenis stołowy K S Gorce.
Dobija się do krajowej czołówki ping-pongistek.
Maksymilian Konieczko, trial motocyklowy A M K Gorce.
Dwa tytuły mistrza Polski młodzików i kilka wartościowych wyników.
Jan Mrugała, tenis stołowy K S Gorce.
Wielokrotnym medalistą Mistrzostw Europy i multimedalistą Mistrzostw Polski.
Stanisław Ślimak, trial motocyklowy A M K Gorce.
Ale jeśli ma się piętnaście lat i należy do rosłej czołówki zawodników, to znak
Ostatni nominowany to Szymon Tokarski, pływanie K S Delfin.
płynie po najwyższe laury, bijąc kolejne rekordy.
Prosimy zdradzić tajemnicę, do kogo ta nagroda trafi.
M M K S Podhale Nowy Targ, Bocheńskiego.
Kamil Bocheński. Bardzo dziękujemy. Jan Mrugała, tenis stołowy K S Gorce.
Szymon Tokarski, pływanie, klub sportowy Delfin. Dni, których jeszcze nie znamy i Adam Kalinowski. Drużyna Sportowa Roku dwa tysiące dwudziesty czwarty. Uniwersytet Trzeciego Wieku, sekcja Bóle. Old Boys Podhale Nowy Targ, hokej na lodzie.
To już co prawda zamierzchła historia.
Nowotarscy reprezentanci Polski seniorów w hokeju na lodzie.
Siedmiu wychowanków nowotarskiego Podhala, którzy
Pierwsza drużyna Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale Nowy Targ, piłka nożna.
przed rundą wiosenną pierwszy zespół ma realne szanse na
Drużyna juniorów K S Gorce Nowy Targ, tenis stołowy.
powód do dumy stanowią występy ich drużyn młodzieżowych.
Laureatami w kategorii Drużyna Sportowa Roku dwa tysiące dwudziesty czwarty zostali K S Gorce Nowy Targ, drużyna juniorów, tenis stołowy.
Zakwalifikowaliśmy się do najlepszej dwudziestki czwórki w kraju. Nasz, nasza drużyna była rozstawiona z numerem dwunastym według rankingu.
Nowotarski Klub Piłkarski Podhale Nowy Targ.
Z niecierpliwością czekaliśmy na, na losowanie. Na pewno chcieliśmy trafić jak najmocniejszą drużynę.
Bardzo dziękujemy. Laureatem w kategorii Trener Roku dwa tysiące dwudziesty czwarty jest Tomasz Kuźma, trener trzecioligowej drużyny seniorów Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale Nowy Targ.
I właśnie we wrześniu dwudziestego trzeciego roku przyjąłem propozycję z klubu N K P Podhale Nowy Targ.
Do odbioru nagrody zapraszam członków Nowotarskiego Klubu Kolarskiego Marcina Kwiatka i Jakuba Surówkę.
Wydarzeniem sportowym roku dwa tysiące dwudziestego czwartego zostaje również bezapelacyjnie. Zobaczcie Państwo sami.
Turbacz Trail zaczyna się w dwa tysiące czternastym roku edycjami Icebug Winter Trail, jednego z pierwszych biegów w Polsce, pierwszych zimowych biegów w Polsce górskich, w których byłem wielokrotnym uczestnikiem. Startowałem chyba w sześciu na siedem edycji i porwało mnie tutaj e, chyba wszystko.
Miasta Nowy Targ, które wspiera już nas od wielu lat, e, gminy Nowy Targ. Ogromne podziękowania dla naszych partnerów głównych.
Paweł Sala, zapraszamy!
Wiesław Wojas.
Ta sprawa jest przykra, nikt nas nie wygra, kończymy to.